Cześć, ja jestem Tomes i dzisiaj pokażę wam kosmitów z Ben 10, którzy byli prawdziwymi potworami. Na wstępie oczywiście, jak zawsze, chciałbym poprosić was o zostawienie komentarza o treści Ben 10 oraz subika i lajka pod tym filmikiem tam na dole, jeśli jesteś nowy oczywiście suba, a lajka, jeśli film ci się spodoba. A teraz bez przedłużania zaczynajmy. Pierwszym kosmitą będzie Szybkołak. Jest to obcy, który wyglądem ma przypominać wilkołaka. Szybkołak jest on wysokim, humanoidalnym kosmitą o szarej maści. Jest on dosyć umięśniony, ma jakby wielkie ramiona, ogólnie jest taki dosyć mocarny byczek, nie? <laughs> Ma on lekko pozginane kolana i jest on szarego koloru. W klasycznym Ben 10, czyli tym pierwszym, Szybkołak ma jakby ubranie takie swoje i jest ono wzorowane koszulką Bena, którą nosi Ben jakby na co dzień, tą taką biało-czarną, nie? A symbol Omnitrixa znajduje się na jego brzuchu, na pasie w sumie prawie tak, no, tego typu. Szybkołak, dawniej Ben Wilk, ma też szczęki, które mogą się tak jakby rozdziabywać, tak no w ten sposób. W Ben 10 Ultimate Alien, bo tam dokładnie drugi raz widzimy Szybkołaka, jednak nie widzimy go tak naprawdę w odcinku, tylko jest on w intrze i nie pełni żadnej funkcji jakby w serialu. I wygląda on dosłownie identycznie, poza tym, że Omnitrix ma, Ultimatrix ma w innym miejscu lekko, prawie niczym się nie różni od klasycznego Ben 10. I w sumie pysk ma jakby szczęki, ma nie białe, właśnie, ma nie szare, tylko białe na odwrót. I pojawia się Ben 10 Omniverse, ponieważ tutaj Szybkołak się dosyć mocno zmienia. Jest on teraz jest takim totalnym, wiecie, wielkim byczkiem, bo wcześniej też miał mięśnie jakby, ale teraz dostaje takich no potężnych barów, nie, barek, no jest dowalonym koksem, nie? Widać, że ćwiczył dużo, ale tylko ramiona, bo jednak, no i w sumie klatę, ponieważ jego nogi są tak chude, są takie powyginane jakby, są takie pozginane, jakby kolana, no jest, chłop jest trochę jak taki, nie wiem, kangurek? Nie, kangury nie mają chyba takich nóg, no nie wiem, ale no chłop jest lekko, no powykrzywiało chłopa. I co? Jest on dosyć mocno, jest on dosyć, <laughs> co? Jest on futrzasty, jakby no chłop dostał wielu, wiele, wiele włosów, futra, sierści, nie? No chłop dostał dużo sierści i w sumie zmienił stylówkę. Już nie jest biały, jeśli chodzi o ubranko, tylko zielono-czarny. Tak jak większość kosmitów w Omniversie. Jakby zielonieli lekko. <laughs> Zieleniali, no tak. Z takich umiejętności Szybkołaka no to krzyk ultradźwiękowy. Szybkołak ma też swoje szczęki takie wow, wow. I on może je jakby rozdziawić tak potężnie i wtedy wydobywa się z nich jakby krzyk Szybkołaka. Jest on dosyć taki no mocny, jakby jest on w stanie zranić nawet Kevina, kiedy jestem takim dzikim Kevinem. <laughs> No, więc jest to potężna umiejętność.
Ma on jakby, jako wilkołak ma on tak jak zwierzęta, jakby wyostrzone zmysły, siłę, zwinność. Potrafi wysoko skakać jako wilkołak. W sumie wilkołaki potrafią skakać? Wilki. Nie wiem, chyba nie. No nieważne, czy potrafią, czy nie, szybkołak potrafi, to jest jego umiejętność. Kolejny obcy to Ben Mumia. No i ten obcy po prostu wygląda jak mumia, jakby jest on... No mumią, jakby nie ma co tu opisywać, jest on zbudowany z papieru, ma złote dodatki i zielone oczy. No w sumie to tyle z jego wyglądu, jakby jest to taki, no, to nie ma co go opisywać zbytnio. I tak jak każdy kosmita prawie w Ben 10, w Omniversie delikatnie zmienili jego design i bardziej zieleniał. Ben Mumia składa się z bandażu, więc jego umiejętności to rozciąganie się. Ma on też możliwość regeneracji, potem jeśli jakby jego bandaż się porwie, no to on może się jakby zregenerować. No i jest on dosyć chudą postacią, jakby jest on chudym kosmitą humanoidalnym, tak samo jak Szybkołak. I jest on dosyć zwinny, ponieważ jest chudy, jest taki dosyć elastyczny jakby przez swoją budowę. Kolejnym już trzecim kosmitą jest Phantom, czyli postać kosmita, który prawdopodobnie przerażał większość was, kiedy oglądaliście Ben 10 jako małe dziecko. Phantom w Ben 10 Classic jest on zwyczajnie duchem, ma on Omnitrix na piersi, który jest schowany pod, nie wiem pod czym, jakby z czego jest zbudowany Phantom w sumie. No ale pod duchowym czymś. <laughs> Pod duchową skórą jest schowany, w ten sposób powiem. I ma on fioletowe oko i to trzeba zaznaczyć, bo to potem może mieć znaczenie w sumie. W Alien Force Phantom jest szkieletem z wielkimi pazurami i właśnie, co miało znaczenie fioletowe oko? Jego oko jest aktualnie już niebieskie, zielone. <laughs> Co? Zielone, natomiast kolor ciała Fantoma jest fioletowy. I to jest takie nawiązanie do tego oka. Ma on wielkie takie szpony, pazury i jest taki dosyć przerażający. Jego czaszka jest odwrócona, jest dosyć przerażająca naprawdę. Z kręgosłupa wszędzie wystają mu kości takie, no jest to naprawdę przerażająca wersja Fantoma. Jest to jego jakby taki wygląd jest spowodowany tym, że uwolnił się z niego Deshrama, czyli zły Fantom, tak jakby, no. Kolejny raz widzimy Fantoma w Ultimate Alien i tam Fantom wygląda znowu klasycznie, tak podstawowo jak w klasyku i tylko jego oko jest zielone, a nie szare. Szare? Fioletowe. Ja kolorów nie potrafię, nie? Mi się kolory mówią, mylą. <laughs> Co? Mówić nie potrafię. I nadchodzi Omniverse, czyli znowu zielonienie, ponieważ tym razem Deshrama jest zakuty w kajdanki, jakby cały jest jakby zakryty kajdankami, jego ramiona, ciało, głowa, jest jakby na smyczy, jak we więzieniu jakiś złodziej, bandyta, <laughs> złodziej. I jest on dosyć chudy, jakby Deshrama, Phantom się mocno wychudził i chyba ćwiczył cardio, nie wiem, możliwe. I przez to, że Phantom jest taki chudy, widać jakby jego takie kości, które są jakby zakryte pod skórą i są to jakby kości, które wyglądają jak Deshrama, jakby Deshrama, jakby No Fantom bez skóry, wiecie, o co mi chodzi. No. Fantom potrafi latać. Fantom jest również w stanie opętać inne osoby. Potrafi on też przechodzić przez ściany i robić się niewidzialny. Jeśli chcecie jeszcze obejrzeć coś więcej o Deshramie i o Fantomie, to na kanale jest filmik w zakładce Ben 10 w playlistach znajdziecie filmik o historii Deshramy, jakby, no, sprawdzajcie, link nie w opisie. Tak? Dobra, kolejnym kosmitą jest Frankenshaw. Jest on kosmitą, który wygląda jak Frankenstein. W Ben 10 Classic Frankenshaw miał dosyć wydłużoną twarz. Na głowie miał on czarne, dosyć długie włosy, a z pleców wystawały mu dwie anteny. Na ciele posiadał on takie jakby śruby. Na dłoniach miał rękawice z odsłoniętymi palcami. Posiadał on spodnie, które były złączone z butami, a znak zagadka Omnitrixa znajdował się na jego pasie. Jeszcze dodam, że był on ze skóry taki dosyć szarawy. <laughs> Ultimate Alien nie pojawił się on co prawda w odcinku, jednak występował w intrze. Wyglądał on prawie identycznie jak w oryginale, tylko trochę tak bardziej mniej przerażająco, tak bardziej ludzko, mimo tego, że dalej był Frankensteinem. No i nadchodzi Omniverse. Tak, i co się stało? No co, Frankenshaw zieleniał, zieleniał, zieloniał. No stał się bardziej zielony, no. Jego twarz stała się dosyć kanciasta, miał on mniej włosów, dużo mniej włosów. Był on taki jakby podszywany ogólnie. Jego anteny i śruby stały się zielone, tak jak jakby większość kosmitów w Omniversie. Spodnie tak samo, no i w sumie to tyle z takich wizualnych jego cech. Z jego umiejętności posiadał on cewki, które pozwalały mu na manipulowanie i generowanie wysokich ładunków elektrycznych. Miał on też taką moc magnezu, elektromagnetyzmu i działał jak magnes, mógł się jakby przyczepić do metalicznych powierzchni i jakby w miejscach, gdzie teoretycznie mógłby spaść, on mógł się trzymać, nie? Bo się przyczepiał, no, tego typu. Kolejnym i zarazem ostatnim kosmitą będzie Fangampir. Fangampir, jak przystało na wampira, ma dosyć bladą skórę. Nosi on czarno i zgadnijcie jaki, zielony, czarno-zielony kombinezon. Na jego twarz widnieje zielona maska z ostrymi końcówkami. I ta jego maska ma takie jakby rogi. Dodatkowo symbol Omnitrixa znajduje się u niego na pasie. Fangampir ma umiejętności hipnozy oraz potrafi wyssać energię życiową z istot. Fangampir ma zwiększoną siłę i wytrzymałość. Dodatkowo Fangampir posiada również skrzydła, które pozwalają mu latać. Potrafi on też robić wielki wybuch, który odrzuca i ogłusza przeciwników.